The future is darknet. Zwierzęta mówią ludzkim głosem, wkładają gluten pod język i wcierają laktozę w dziąsła. Unimil i Durex kupisz za głowę Breivika. Jaka to melodia? This is the Reebok or the Nike. Powietrze w probówkach, szczepionki na plemniki, naczynia do przechowywania rosy, biała broń i czarne flagi, strajki przeciwko długim snom niemowląt, małe piersi w dużych dłoniach, krzyk nagich kobiet z Hebronu. Ciało Chrystusa wlejemy do gardła, będziemy kąpać się w wodzie z lodowca i wyznawać wiarę w ciepłą hostię ziemi. Wytykać palcami Jezusa z gifów, w mempleksach krzyczeć, że najdoskonalszy produkt kapitalizmu to smutna kobieta, która przyjmie każdą pracę. W kolejkach do kolektywnej halucynacji szeptać, wyglądasz, jak było sobie życie. Dawać głos, kogo ubezwłasnowolnić i kasować historię wyszukiwania. Rodzić twarze chłopców z pudełek czekolady, by straszyć nimi konsumentów. Uprawiać handel małymi ludźmi i adoptować backlinki z branży adult. Pozycjonować poetów, unikając kanibalizacji. Szczęśliwego nowego głodu, kapitanie Planeto.